Ja myślę, że to, um, to zależy troszkę od tego oczywiście, jakiego działu dotyczy rozwój danego modelu sztucznej inteligencji, bo są takie miejsca, gdzie ta rola jest szczególnie duża, tak jak obszar, którym ja się zajmuję, czyli analiza języka i przetwarzanie tekstów i, i, i materiałów, które są związane z językiem, bo tam rola humanistów jest dodatkowo nieoceniona. My nieustająco korzystamy z anotatorów, z tekstologów, z ludzi, których czynnik ludzki sprawuje kontrolę nad tym rzeczywiście, co się w tych danych dzieje, żeby wszystkiego nie pozostawić sztucznej inteligencji. I właściwie ten element tej kontroli, ale w tym dobrym, pozytywnym rozumieniu, po prostu by móc odpowiedzialnie podchodzić do tworzenia modeli, jest bardzo istotny. No i tutaj dużą rolę odgrywają oczywiście ci, którzy stoją na straży etyki. Czy to zawsze są humaniści? Niekoniecznie, ale na pewno oni nadają ton i zwracają uwagę na te elementy. Więc to chyba to jest, to jest chyba najważniejsza rola. To znaczy, że humaniści często zwracają uwagę na, ten, na tę ludzkość tego wątku i po prostu zwracają uwagę na elementy, które mają znaczenie, żeby inżynier zachłyśnięty fantastycznym wynikiem pamiętał o tym, żeby, żeby sprawdzić, czy ten wynik na przykład nie zawiera jakichś przekrzywień, czy prawda, skrzywień w którąś stronę, czy nie jest obciążony jakimś uprzedzeniem, czy zostały wzięte pod uwagę wszystkie aspekty, czynniki, czy grupa jest reprezentatywna i, i tego typu aspekty. Więc na pewno ta rola takich kolejnych oczu, które z innej perspektywy zwracają uwagę na bardzo istotne elementy, po to, by później już technicznie można było zrealizować te postulaty. Podsumowując, bardzo duża. <laughs> Na pewno, dlatego że to jest ciągle jeszcze bardzo potężne, ale dzikie zwierzę i musi być ktoś, kto potrafi je ujarzmić. I w zasadzie powinien być o krok przed. Niestety to do końca, to nie, nie do końca tak się dzieje, prawda? Bo najczęściej najpierw jest odkrycie, najpierw są możliwości, a potem jest szybka reakcja albo mniej szybka reakcja na to, by to prawnie uregulować. Natomiast takie kwestie jak prawo autorskie, bardzo ważna rzecz, i odpowiedzialność, to są chyba takie najbardziej kluczowe. I ta odpowiedzialność za konsekwencje wynikające z użycia sztucznej inteligencji, to mogą być bardzo drastyczne, jeżeli mówimy o użyciu, o użyciu sztucznej inteligencji na przykład w medycynie czy w pojazdach, które same się sterują, ale mogą być też mniej, albo przy podejmowaniu decyzji sądowych, no bo tutaj mówimy o czyimś, prawda, losie. Mogą być też mniej drastyczne, ale nadal odczuwalne, tak? Bo to może być po prostu przekierowanie pisma petenta nie tam, gdzie trzeba, lub odpowiedzenie mu w sposób niezgodny z, ze sztuką. Natomiast rzeczywiście konieczne są regulacje, które Będą powodowały komfort, a nie dyskomfort u zarówno tych, którzy używają tego, ale też u inżynierów, którzy, do, u naukowców, którzy to tworzą, żeby też nie mieli z kolei związanych rąk. I tutaj myślę, że jest dużo do zrobienia przy okazji właśnie danych, dostępności do danych. Z jednej strony jest konieczna anonimizacja, bo jest bardzo potrzebna, z drugiej strony ta anonimizacja często idzie tak daleko, że te dane stają się bezużyteczne. Więc tutaj mamy mnóstwo jeszcze pracy. No i jest cały aspekt użycia sztucznej inteligencji też w sztuce, czy w ogóle w humanistyce. Teraz niedawno przecież była głośna sprawa związana z tym, że konkurs na fotografię, jeśli się nie mylę, wygrała praca, która została stworzona. Mówi się o tym, że przez sztuczną inteligencję, co jest oczywiście niepotrzebnym uproszczeniem, bo to człowiek wykonał mnóstwo pracy koncepcyjnej i później związanej z obróbką przy użyciu algorytmów, by tę pracę stworzyć. No ale właśnie, było pytanie, kto jest tak naprawdę autorem, czy jeżeli tworzymy coś przy użyciu modeli, które są, czy danych, które są publicznie dostępne, do, do, dotyczą wszystkich, to wszyscy jesteśmy ich autorami, czy ten, kto naciśnie play. No jest, jest naprawdę dużo miejsc, w których trzeba by jeszcze to sprecyzować. Znaczy ja myślę, że sama sztuczna inteligencja sama w sobie, no to to jest jednak ma fantastyczny szwajcarski scyzoryk, ale tylko tyle. To, to, to rzadko kiedy bywa, że ten scyzoryk ożywa sam z siebie i biegnie pozabijać ludzi. Natomiast pytanie zawsze brzmi, do czego go używamy, w czyje ręce to oddamy i przede wszystkim ile odpowiedzialności, jakby pod kątem zakresu odpowiedzialności, ile przypiszemy tej sztucznej inteligencji. Jeżeli decyzje właśnie dotyczące czyjegoś losu, zdrowia, życia w stu procentach pozostawimy sztucznej inteligencji, to ja bym się bała, ponieważ jeżeli wychodzi nam wynik predykcji modelu sto procent, to prawdopodobnie coś nie zadziałało. Więc prawie zawsze one muszą być poniżej stu procent, a nikt nie chciałby z nas stać się tym promilem błędu, na który akurat trafił model, prawda? Więc na pewno kontrola jakości, kontrola procesu, kontrola konsekwencji podejmowania decyzji przy użyciu sztucznej inteligencji musi być po stronie ludzi. To trochę tak jak w ogóle z automatyzacją na przykład w przemyśle, tak? Mamy mnóstwo miejsc, gdzie automatyzacja następuje, ale mnóstwo ciągle jeszcze ludzi, inżynierów, którzy gdzieś na końcu w trakcie procesu kontrolują po prostu to, co się wydarza. I sztuczną inteligencję chyba trzeba traktować po prostu bardzo podobnie. Ona nie może nas zastąpić tak całkowicie, bo wtedy rzeczywiście science fiction się kłania i nic, tylko uciekać. Myślę, że nie. <laughs> Że jeszcze to nie jest ten moment, że rzeczywiście trzeba byłoby jakiegoś dodatkowego przełomu, w którym wyszlibyśmy poza um, Poza sytuację, w której tak naprawdę ta sztuczna inteligencja w sposób zaskakujący, przede wszystkim spektakularny, tak medialnie spektakularny, rozwiązuje konkretne zadania. Bo właśnie o to chodzi. Ona wciąż rozwiązuje bardzo konkretne, wymyślone przez człowieka, zaprojektowane przez człowieka e, zadania. Ona robi to coraz lepiej, ona korzysta z własnych e, języków kodowania, czy e, własnych reprezentacji, własnego e, sposobu dojścia do rozwiązania i to jest oczywiście ta autonomia, która nas cieszy. E, Natomiast tam metapoziomu jeszcze chyba długo nie uświadczymy.